96 ciekawostek o Portugalii. Historia i kultura. Portugalia jest najstarszym krajem w Europie, a jej granice zostały ustalone w roku 1139. Portugalia była jednym z największych imperiów kolonialnych, posiadającym kolonie na 5 kontynentach. W Lizbonie znajduje się najstarsza księgarnia na świecie o nazwie Livraria Bertrand, która działa nieprzerwanie od roku 1732. Język portugalski jest językiem urzędowym w 9 krajach i terytoriach na całym świecie. Portugalia była pierwszym krajem na świecie, który zniósł niewolnictwo w roku 1761. W roku 1755 Lizbonę nawiedziło jedno z najsilniejszych trzęsień ziemi w historii, po którym nastąpiło tsunami i pożary. Portugalia była monarchią aż do roku 1910, kiedy została ogłoszona republika. Portugalia przystąpiła do Unii Europejskiej w roku 1986. Były król Portugalii Dom Pedro IV po śmierci został pochowany w Brazylii, jednak jego serce jest przechowywane w Porto. Portugalia nie brała udziału w I wojnie światowej i II wojnie światowej. Geografia i natura. Portugalia posiada najdłuższą linię brzegową w Europie kontynentalnej, która liczy 1793 km. Najbardziej wysunięty na zachód punkt Europy kontynentalnej to przylądek Cabo da Roca. Portugalia składa się nie tylko z części kontynentalnej, ale także z autonomicznych regionów wyspowych Madera i Azory. Portugalia posiada ponad 800 km plaż. Park Narodowy Peneda-Gerês jest jedynym parkiem narodowym w Portugalii. Dolina rzeki Douro jest jednym z najstarszych regionów winiarskich na świecie. Archipelag Azory jest jednym z najlepszych miejsc na świecie do obserwacji wielorybów. Wyspa Madera słynie z największego na świecie lasu wawrzynowego o nazwie Laurisilva. Na Azorach znajduje się malownicze jezioro Sete Cidades, które składa się z dwóch jezior, jedno ma kolor niebieski, a drugie zielony. Lizbona nazywana jest miastem siedmiu wzgórz. Język. Język portugalski jest szóstym najczęściej używanym językiem na świecie. Język portugalski ma ponad 260 milionów użytkowników na całym świecie. Język portugalski i język galicyjski były kiedyś jednym językiem. Wersja języka portugalskiego używana w Brazylii różni się od wersji używanej w Portugalii pod względem wymowy i słownictwa. Język portugalski ma wiele zapożyczeń z języka arabskiego z czasów panowania Maurów na Półwyspie Iberyjskim.
Kuchnia. Narodowym daniem Portugalii jest bacalhau, czyli suszony i solony dorsz. Istnieje ponad 365 sposobów przyrządzania bacalhau, po jednym na każdy dzień roku. Pastel de nata to tradycyjne portugalskie ciastko z kremem budyniowym. Francesinha to popularna kanapka z Porto nadziewana mięsem i polana sosem piwnym. Portugalia jest największym na świecie producentem sardynek w puszkach. Wino Porto pochodzi z regionu Douro i jest jednym z najbardziej znanych portugalskich win. Portugalia produkuje również znane na całym świecie wino Madera. Cozido a portuguese to tradycyjny portugalski gulasz z różnych rodzajów mięsa i warzyw. Arroz de marisco to popularne danie składające się z ryżu i owoców morza. Likier ginjinha, przygotowywany z wiśni, jest jednym z najpopularniejszych trunków w Portugalii. Sport. Jeden z najsłynniejszych piłkarzy na świecie, Cristiano Ronaldo, pochodzi z wyspy Madera. Klub piłkarski Sport Lisboa e Benfica posiada najwięcej zarejestrowanych fanów na świecie według Księgi Rekordów Guinnessa. Tradycyjna portugalska muzyka fado została wpisana na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. W roku 2016 reprezentacja Portugalii w piłce nożnej zdobyła Mistrzostwo Europy. Miejscowość Nazaré słynie z gigantycznych fal i przyciąga najlepszych surferów z całego świata. W Portugalii odbywają się zawody w walkach byków, jednak w przeciwieństwie do Hiszpanii, byki nie są zabijane. Coroczny festiwal São João w Porto jest jednym z największych festiwali ulicznych w Europie. Lizbona posiada jeden z najstarszych stadionów piłkarskich w Europie o nazwie Estadio Nacional. Największe kluby piłkarskie w Portugalii to Sport Lisboa e Benfica, Futebol Clube do Porto oraz Sporting Clube de Portugal. Portugalia jest znana z doskonałych golfowych pól, szczególnie w regionie Algarve. Technologia i nauka. Portugalscy naukowcy wynaleźli prepaidowe karty telefoniczne. Antonio Egas Moniz, portugalski neurolog, otrzymał Nagrodę Nobla za opracowanie metody lobotomii. Portugalia jest największym na świecie eksporterem korka. Portugalia produkuje znakomite wyroby ceramiczne i papiernicze. Most Vasco da Gama w Lizbonie jest najdłuższym mostem w Europie i mierzy 17,2 km. Zwyczaje i życie codzienne. Portugalczycy spożywają dużą ilość kawy, głównie espresso. Powitanie w Portugalii zazwyczaj obejmuje dwa pocałunki w policzek. W wielu portugalskich domach nie ma centralnego ogrzewania. Święto Świętego Antoniego, obchodzone 13 czerwca, jest jednym z najważniejszych świąt w Portugalii. Żółte tramwaje w Lizbonie są jednym z symboli miasta.
Metro w Lizbonie jest ozdobione tradycyjnymi kafelkami azulejos. Festiwal Rock in Rio Lisboa jest jednym z największych festiwali muzycznych w Europie. W Portugalii działa ponad 1200 zamków i fortyfikacji. Lizbona była pierwszym miastem w Europie, które zaczęło stosować system numeracji domów. Portugalia jest jednym z najbezpieczniejszych krajów na świecie. Portugalski żeglarz Ferdynand Magellan jako pierwszy opłynął ziemię w latach 1519-1522. Portugalia była jednym z pionierów wielkich odkryć geograficznych w XV i XVI wieku. W 1498 roku portugalski podróżnik Vasco da Gama odkrył morską drogę do Indii. W XV wieku Portugalia była pierwszym europejskim krajem, który dotarł do Japonii. Portugalski żeglarz Bartolomeu Dias jako pierwszy opłynął przylądek Dobrej Nadziei. Portugalska stolica Lizbona była jednym z najważniejszych portów handlowych w Europie w epoce renesansu. Portugalia posiadała jedną z najdłużej istniejących kolonii Makau w Chinach, które zostało przekazane Chinom w 1999 roku. W Lizbonie znajduje się zabytkowa dzielnica Alfama, która przetrwała trzęsienie ziemi w 1755 roku. W Portugalii znajduje się wiele klasztorów, takich jak klasztor Hieronimitów, który został wpisany na listę UNESCO. W mieście Tomar znajduje się zamek i klasztor Zakonu Chrystusa, który był siedzibą templariuszy w Portugalii. Geografia i natura. Portugalia posiada jeden z najstarszych lasów dębu korkowego na świecie. W regionie Algarve znajdują się jedne z najpiękniejszych klifów i jaskiń morskich w Europie. Azory są jednym z najbardziej zielonych miejsc w Europie ze względu na wulkaniczne gleby. W Portugalii występują unikalne gatunki zwierząt, takie jak wilk iberyjski. W Maderze rośnie niezwykle rzadkie drzewo o nazwie smocze drzewo. Rzeka Tak, przepływająca przez Lizbonę, jest najdłuższą rzeką Półwyspu Iberyjskiego. Portugalia ma łagodny klimat śródziemnomorski z ponad 300 słonecznymi dniami w roku. W Portugalii znajdują się rozległe pola lawendy i oliwek. Dolina Douro jest jedną z najstarszych na świecie regionów uprawy winorośli. Wulkan Pico na Azorach jest najwyższym szczytem Portugalii. Język. Język portugalski ma wiele podobieństw do języka hiszpańskiego, ale różni się wymową i gramatyką. W języku portugalskim istnieje unikalne słowo saudade, które nie ma dokładnego tłumaczenia na inne języki. W Timorze Wschodnim język portugalski jest jednym z języków urzędowych. W Brazylii portugalski ma zupełnie inną melodię i akcent niż w Portugalii. W Angolii, Mozambiku i Gwinei-Bissau portugalski jest głównym językiem administracji.
Język portugalski wywarł wpływ na wiele innych języków, w tym na język japoński, malajski i suahili. Niektóre portugalskie słowa pochodzą z języka arabskiego, na przykład almofada, poduszka, czy açúcar, cukier. W Macau do dziś można znaleźć napisy w języku portugalskim. Portugalski alfabet składa się z 26 liter, ale dawniej używano tylko 23. W Portugalii stosuje się oficjalnie formy grzecznościowe, na przykład senior i seniore. Zwyczaje i życie codzienne. Portugalczycy obchodzą karnawał z wieloma barwnymi paradami, zwłaszcza w mieście Torres Vedras. W Lizbonie znajduje się najstarszy czynny tramwaj o numerze 28. W niektórych portugalskich restauracjach podaje się chleb, oliwki i sery jako przystawkę, ale nie są one darmowe. Portugalczycy uwielbiają piłkę nożną i są bardzo emocjonalnie związani ze swoimi klubami. W portugalskich miastach często odbywają się festiwale świateł i muzyki. W Portugalii wiele budynków jest ozdobionych tradycyjnymi kafelkami azulejos.